Dzień dobry, to program Smaki Świata, w którym przedstawiać Wam będziemy kuchnię właściwie narodów całego naszego globu. Dzisiaj zaczynamy od Japonii, gościmy w sushi barze i o tej potrawie mówić dzisiaj będziemy z fachowcami. A ze mną są Zachariasz i Artur.
Konnichiwa, dzień dobry.
Konnichiwa, witamy.
Załóżmy, że ktoś przychodzi pierwszy raz do takiej restauracji, gdzie podają sushi, jest trochę, że tak powiem, zadziwiony przepychem. No i to, co zawsze towarzyszy takim restauracjom, czyli łódeczki. Skąd te łódeczki zawsze w takich sushi barach?
Łódeczki wzięły się dlatego, że w Japonii japońska kuchnia ceni sobie sezonowość, a więc podajemy zawsze te potrawy, warzywa i owoce, które w danym sezonie, w danym miesiącu są najlepsze. Dlatego właśnie sushi bar, żeby nie, nie, nie układać sztywno karty menu, tylko żeby po prostu potrawy, które są w danym czasie najlepsze, pływały sobie na łódce. Yy, To też taka druga zasada, że w Japonii jemy sushi, jemy wszystkimi zmysłami, także jemy wzrokiem, zapachem i na końcu smakiem dopiero.
Jak to jest? Jak się w ogóle wpada na pomysł, żeby zostać mistrzem sushi?
To znaczy w naszym przypadku to chyba zupełnie było przypadkowe. A w Japonii to są rodziny, to są już rody, które z dziada na, na, na syna przechodzi ta funkcja i, i, tak na, i musi on zostać już wtedy mistrzem sushi. Całe życie się uczy, całe życie kucharz uczy się, jak zostać dobrym mistrzem sushi. Tutaj mamy dobry przykład, jest taki Japończyk Jiro Aro w Tokio. Otworzył restaurację Sukiyabashi, ma ponad dziewięćdziesiąt lat i uważa, że jeszcze nie do końca umie robić dobre sushi, chociaż został okrzykniętym najlepszym mistrzem sushi na świecie.
Drodzy mistrzowie, co dzisiaj przygotujecie? Jaką wiedzą się podzielicie z naszymi widzami?
Dzisiaj powiemy, jak przygotować ryż do sushi, czyli to jest jak gdyby podstawa dobrego sushi. Esencją dobrego sushi jest ryż. I pokażemy, jak przygotować taką pierwszą, najprostszą, można powiedzieć, formę sushi, czyli hosomaki.
Smaki świata. Dzisiaj odcinek poświęcony Japonii i sushi. Zostańcie z nami. Drodzy panowie, zacznijmy zatem od samego początku. Jak to wygląda? Załóżmy, że po raz pierwszy przychodzę do waszego sushi baru. Jak się zachować, tak? Siedzę w miarę kulturalnie, tak? Są jakieś, rozumiem, savoir vivre towarzyszy tym zachowaniom w sushi barze.
Tak, już na samym początku koleżanka podaje ręczniczek japoński oshibori.
Aha, dziękuję bardzo.
Ten ręczniczek jest delikatnie ciepły, także tak, trzeba, bardzo dobrze, trzeba wyjąć i jak najszybciej wytrzeć sobie nim, nimi dłonie.
O, i co z tym ręczniczkiem? Możecie... Czyli normalnie rozkładam, tak?
Wycieramy. Rzeczywiście bardzo cieplutki, taki, taki miliutki, cieplutki.
To jest w tradycji japońskiej yy, takie coś, że przekraczamy pewną granicę. Przed chwilą byliśmy w pracy, byliśmy, byliśmy zajęci, a teraz przychodzimy jeść. A więc odcinamy się od tego świata, który zostawiliśmy za drzwiami i umywamy ręce. Tak samo jak się na przykład wchodzi do świątyni buddyjskiej, też się polewa ręce przed wejściem, przed tak naprawdę przejściem przez bramę Tori.
No i menu, tak?
I teraz menu. Co ważne, menu jest podzielone tutaj w ten sposób, że cena, cena sushi to jest jego kolor. Najtańszy jest talerzyk biały i czym ciemniejszy talerzyk, tym droższy.
Aż do...
Wyjątkiem jest czerwony, który już nas alarmuje, że jemy najdroższy i na tym czerwonym zawsze najdroższe, yy, najrzadsze, można powiedzieć, najtrudniej dostępne ryby sprowadzane z dalekiej Japonii. Dzisiaj zrobimy hosomaki, tak?
Hosomaczki, tak jest.
Zacznijmy może od składników w takim razie. Dokładnie co jest nam potrzebne do tego.
Na, pocz- na początku potrzebny nam jest ryż. W sushi stosuje się ryż typu uru- uruchimai, to jest coś takiego. To są takie ziarenka dosyć, dosyć małe, okrągłe. I ten ryż musimy zalać najlepiej zimną wodą. To tak dokładnie, żeby usunąć całą skrobię, która go pokrywa.
I długo to się tak musi moczyć?
To znaczy tak, yy, musimy około siedemnastu minut go myć, później siedemnaście, siedemnaście minut gotować, później siedemnaście minut prażyć i po siedemnastu minutach po prażeniu on dopiero będzie gotowy yy, do konsumpcji.
Czyli trzy razy siedemnaście.
Tak, czyli to trochę czasu potrzeba.
A to jakaś zaczarowana liczba jest? Skąd to siedemnaście akurat?
To znaczy, to jest akurat yy, na taką porcję ryżu to jest taki czas, żeby to dobrze przygotować. Jeżeli to jest większa porcja ryżu, trzeba troszeczkę więcej. Tak po domowemu, jeżeli użyjemy około dwóch kieliszków ryżu, to siedemnaście minut będzie, będzie najodpowiedniejsze, tak. Jak on już się nam ugotuje, musimy zalać go octem ryżowym. Ocet, ocet ryżowy upowszechnił się w Japonii około siedemnastego wieku, kiedy ta nadwyżka ryżu już była większa. Wcześniej, wcześniej ryż do sushi wyrabiano w inny sposób. Tym octem ryżowym zalewamy cały ten ugotowany ryż i później czekamy, aż to się odparuje.
A zatem za chwilę część główna naszego przygotowywania sushi, a my przenieśmy się do Japonii. Zobaczmy, jak ta tradycja wygląda tam na miejscu.
Wracamy do naszego sushi baru. Za chwilę odkryjemy wielką tajemnicę, jak przygotować wspaniałe sushi.
Teraz ryż będziemy formować na takich glonach nori. To są spras- sprasowane algi morskie. Żeby przygotować sushi w domu, też musimy takie glony nabyć.
Ale to normalnie można kupić, nie ma problemu.
Normalnie można kupić tak, normalnie można kupić w sklepie. Yy, Na tych glonach będziemy układać, układać sushi.
No to proszę, proszę, proszę bardzo.
Także bardzo proszę.
Tam już widzę różne kawałki ryby. I prawdę mówiąc, ta, naj, największa, ta najbardziej taka czerwona wygląda jak wołowina tak naprawdę, tak?
To nie jest wołowina, to jest świeży tuńczyk. Tak wygląda właśnie tuńczyk, yy, kiedy podaje się go yy, kilka dni po złowieniu. Tak naprawdę wszystkie rybki, które, które tutaj my mamy, jeszcze trzy cztery dni temu pływały sobie w wodach słonych świata, tak, a więc nie ma.
Naprawdę. I tutaj nie ma żadnego oszustwa. To są świeże ryby.
Te rybki są tak bardzo świeże, muszą być świeże, yy, ponieważ w sushi podajemy ryby na surowo. Także te rybki, czym świeższe są, tym lepsze.
Nie wszyscy może zdają sobie sprawę. Podajemy naprawdę surowe ryby bez żadnego marynowania, bez przygotowania.
Dokładnie, dokładnie.
To co mamy za, za ryby oprócz tuńczyka?
Mamy tutaj tuńczyka, czyli maguro, yy, mamy rybę maślaną i buda i mamy łososia sake. Tak na początek przygotowaliśmy te rybki.
Artur tutaj już widzę.
Tak jest, mamy przygotowanego hosomaczka.
Czyli mamy to, tę, tę podstawę, czyli tę trawę, tak?
Tak, podstawa, baza, czyli, czyli nori, zawsze ryż. Troszeczkę wasabi, żeby nam tutaj e, nadało delikatnej ostrości. No i przede wszystkim rybka.
Mhm.
Wasabi, wasabi jest jedyną przyprawą w kuchni japońskiej. Ideą kuchni japońskiej jest to, żeby nie zmieniać smaku przyprawami, ale podkreślać ten smak ukryty. Dlatego e, do każdej porcji sushi e, wasabi, wasabi po prostu musi się znaleźć tam.
Co to jest to wasabi tak naprawdę?
Wasabi to jest taka bylina morska. W Japonii ona rośnie w źródłach górskich i taka, takie prawdziwe wasabi, ta bylina jest bardzo droga, jest droższa od złota. Dlatego nie stosuje się go powszechnie w kuchni. To wasabi jest po prostu odtworzonym smakiem takim przemysłowym, jak najbardziej poprawnym i prawidłowym. Po prostu no, nie starczyłoby w dzisiejszych czasach, żeby tyle tego wasabi produkować, tak, bo to rośnie na dziko. Wasabi przygotowujemy w swój sposób, ale to jest już nasza, nasza tajemnica. Nie da się kupić takiego wasabi w sklepach. Ale w sklepach można najczęściej zaopatrzyć się w takie wasabi tubkowane. Czyli po prostu w tubce i to pamiętać zawsze, że e, tubka, kiedy się ją otworzy, do końca dnia trzeba, e, że tak powiem, wykorzystać.
Aha.
Na następny dzień się już nie nadaje.
Czyli najlepiej małe tubki kupować, tak?
Tak, tak.
<laughs> No to proszę, tu już mamy rybę położoną.
Tak wygląda początkowo nasz hosomaczek. E, tak naprawdę cztery składniki można powiedzieć. Mówi się, że jednoskładnikowe, bo tak rzeczywiście jest. Chodzi tutaj przede wszystkim o tą rybkę. No i przystępujemy do zawijania. Jest to teoretycznie bardzo proste.
Teoretycznie, aczkolwiek trzeba dojść do pewnej wprawy, ponieważ y, sushi trzeba przygotować dosyć zręcznie i dosyć szybko, żeby ciepło, ciepło rąk nie przeszło do potrawy, bo wtedy sushi smakuje no, nie tak, jak powinno.
No i trzeba też pewnie uważać, żeby to się ładnie tak zwinęło, żeby się nie rozpadało, prawda?
Tak jest. To jest bardzo istotne, żeby sushi było w całości, żeby wyglądało estetycznie. To ma cieszyć oko przede wszystkim.
No i co? I teraz super ostry nóż.
Tak jest, super ostry nóż japoński, koniecznie, żeby on był delikatnie mokry. Chodzi o to, żeby nam się ten ryż tutaj do tego noża nie kleił, więc go sobie tutaj zręcznie moczymy w ten sposób. No i przystępujemy do krojenia. Krojenia. Kroimy u nas bynajmniej na osiem części
Tak tradycyjnie japońsko powinno się kroić.
jednakowych.
Hosomaczki zawsze na osiem części. Błędnie możemy spotkać w wielu miejscach e, hosomaki, czyli tą prawidłową formę z wieloma składnikami. To jest jak najbardziej niepoprawne, ponieważ tutaj o to chodzi, żeby poczuć smak e, surowej ryby i ryżu. I to, to jest wszystko, co powinno nam wystarczyć.
I tak przygotowany hosomaczek, odwracamy go sobie tutaj stroną rybki. On będzie nam się wtedy prezentował jeszcze lepiej, bardziej okazale.
I możemy podać na łódkę, żeby można było sobie wyłowić.
No tak, nasi goście z pewnością bardzo się ucieszą, a my przenieśmy się znów do Japonii, zobaczyć, jak sushi zajada się właśnie tam. Czy sushi je się pałeczkami generalnie? Powinno się jeść pałeczkami?
To znaczy możemy jeść pałeczkami, ale na wstępie otrzymaliśmy te ręczniczki japońskie oshibori, także ręce mamy już oczyszczone, możemy również jeść rękoma. Jak do nas przychodzą Japończycy, Japończycy najczęściej właśnie próbują sushi rękoma. Sprawdzają, czy ryba ma odpowiednią konsystencję, czy ryż, czy cały, cały ten kawałek sushi jest odpowiednio uformowany. Jak sprawdzą, już kilka sushi sobie zjedzą i przekonają się o tym, że jest dobrze, wtedy jedzą dalej pałeczkami. Także jeżeli ktoś chce, może jeść pałeczkami, ale to nie jest konieczny warunek. Nad naszą matką znajduje się taka miseczka, którą tutaj mamy. Do tej miseczki delikatnie nalewamy sosiku sojowego. Sosu sojowego do, do, dolewamy poprzez przechylenie po prostu butelki i najlepiej nie za dużo, o, taki krążek wielkości pięciozłotowej monety, żeby to sushi nam później nie utonęło. Chodzi o to, żeby tylko delikatnie zamoczyć, żeby surowa ryba y, nasiąknęła troszeczkę y, sosem sojowym, wtedy to podkreśla, sos sojowy podkreśla smak surowej ryby i wtedy w całości, co też jest ważne, że tych poszczególnych kawałków sushi nie przegryzamy. W całości wkładamy do buzi.
Tutaj pływa też, widzę na łódeczkach, imbir, tak?
Tak, ja tutaj może pokażę. To jest imbir marynowany.
Świeży, marynowany imbir, zawsze go da-, podajemy z wasabi. Ten imbir nam służy do przegryzania kawałków sushi. Pomiędzy każdym kawałkiem sushi przegryzamy imbir, dzięki temu e, oczyszczamy kubki smakowe i każdy kolejny kawałek sushi czujemy w pełni wszystkie smaki, które są zawarte. Co jeszcze ważne, jeśli chodzi o jedzenie pałeczkami, trzeba pamiętać, żeby pałeczki w miarę możliwości zawsze odkładać równolegle e, do rzeki sushi. To zachowuje nam tutaj taką harmonię. Tak samo jak harmonijna jest każda porcja sushi, tak samo musimy zachować ha-, harmonię wokół baru. I co jeszcze jedna ważna rzecz, żeby nie wbijać e, pałeczek w sushi, ani w ryż, bo tak się robi na pogrzebach w Japonii, a więc no nie możemy tak robić po prostu.
Przeniesiemy się na chwilę teraz do Japonii, a później sprawdzimy, jakie wrażenie dzieła naszych mistrzów wywarły na gościach. Teraz bardzo ważny test dla Zachariasza i Artura, bo zapewniali nas, że to, co przygotowali dzisiaj, jest pyszne, cudowne, a my to sprawdzimy. Na przykład pan Robert oceni, jak pan ocenia dzieła naszych mistrzów.
Oceniam je jako najwyższej klasy i najwyższej jakości, ponieważ kuchnia japońska zaliczana jest do najzdrowszych kuchni świata. Dzięki temu, że przygotowywane posiłki są z naturalnych, z najbardziej świeżych i z najwyższej jakości produktów, na pewno jemy wszystkimi zmysłami, ponieważ produkty, ich smak, ich, ich wyostrzony, wyostrzony smak jest uzyskiwany bez dodatkowych jakichkolwiek przypraw.
Ja muszę powiedzieć, tutaj zdradzić tajemnicę, pan Robert na co dzień jest dietetykiem, tak?
Tak, jestem dietetykiem, również jestem by, byłym sportowcem, także bardzo dużą wagę przywiązuję do kuchni.
A właśnie. I do zdrowego stylu życia. Słyszeliśmy, że kobiety w ciąży jednak powinny jeść surowe ryby, tak? To jest chyba jedyna grupa osób, które, które nie powinny jeść sushi.
To też zależy od predyspozycji da-, danej osoby, bo oczywiście są kobiety, które mają du- bardzo dużo ciepła i wtedy bardzo będzie wskazana taka ryba, bo, bo dadzą radę ją strawić i będzie to posiłek dla nich lekkostrawny i zdrowy. Natomiast dla osób, które są wychłodzone, zmarznięte, to lepiej, żeby ta rybka była sparzona.
Tak jak powiedział pan Robert, pani ma dużo ciepła w sobie i taką surową rybkę może spokojnie zjeść, tak?
Uwielbiam, uwielbiam sashimi, uwielbiam sushi. Cieszę się bardzo, że w Kaliszu jest takie miejsce, gdzie można przyjść w wspaniałej atmosferze, zjeść takie pyszności.
I jak tylko możemy ze znajomymi, jeżeli tylko portfel nam na to pozwala i oczywiście możliwości czasowe, to staramy się tutaj zaglądać.
Co jest Pani ulubioną potrawą?
Ja jak najbardziej lubię łososia.
Mhm.
Łososia, który jest podawany na surowo, ale również krewetka jest moim ulubionym daniem.
A zatem życzę smacznego, nie przeszkadzam.
Dziękuję serdecznie.
A ja za chwilę wracam do naszych mistrzów. Podsumujemy sobie dzisiejszą, dzisiejsze spotkanie w Sushi Barze. Panowie, test wypadł, powiedziałbym, rewelacyjnie, tak? Spotkamy się jeszcze tutaj, tak?
Zapraszamy.
I obiecajcie, że zdradzicie kolejne tajemnice.
Tak, w następnych spotkaniach powiemy, jak przygotować inne formy sushi. Także myślę, że będzie równie ciekawe jak dzisiaj.
A zatem zapraszamy bardzo gorąco na Smaki Świata poświęcone Japonii w kolejnych odcinkach, kolejne sekrety. Bądźcie z nami. Do zobaczenia.